Znaczącą niszę dla bractwa.
Okej, tak trochę brzydko się wciąłem kalkulatorowi, ale to już
Choć bractwo może opanować jakiś region, to nigdy nie będzie mieć takiego wpływu, jaki ja mogę wywrzeć.
drugie zakończenie. No dobra, zamknij się po prostu. I pogadajmy z Barnakim.
Bracie, ja chyba znam inną odpowiedź.
Czy masz na zbyciu mózg? Bracie, teraz to bracie, co?
Los wykorzystał Marię, by pokazać mi, że moje życie jest niepełne.
Żarówko.
Podczas misji ku wyprowadzeniu ludzkości z ciemności zgubiłem gdzieś swoje człowieczeństwo.
<laughs> To widać.
Moja Maria byłaby przerażona, wiedząc, czym się stałem.
No.
A to ciężar, jakiego nie potrafię znieść. Jestem gotów poświęcić mój mózg, moje własne ja, żeby przywrócić kalkulatorowi pełnię sprawności i pomóc w tworzeniu świata, z którego moja Maria byłaby dumna.
Mhm.
Decyzję pozostawiam tobie, bracie. Daj mi znać, jeśli chcesz, bym stał się jednością z kalkulatorem.
Jasne, ja nie chcę pozbywać się własnego mózgu.
Dziękuję, że mi to umożliwiłeś, bracie.
Nie ma sprawy.
Powiedz jej tylko, że kocham ją całym sercem. Ach, już go nie mam.
<laughs>
Powiedz jej, że kocham ją całą mą nieśmiertelną duszą.
Tego też nie masz?
I proszę, powiedz jej, że nie zapomniałem o obietnicy.
Mhm, okej. I Barnaky wkracza do terminalu pozbawiania głowy. Eee, to było bolesne.
Stabilizacja sieci neuronowej. Zakończono instalację organicznego procesora. Przesyłanie rozkazu zatrzymania do wszystkich jednostek zewnętrznych.
Ja, my.
Ja, my, zaczynamy się łączyć.
My, wy, oni, to wielka rodzina. <clears throat> To nie to piosenka.
Wiedziony wspomnieniami o żonie i przekonany twoimi słowami, generał śmiało wkracza do komnaty. Jego mózg zostaje wyjęty ponownie i trafia do przygotowanego pojemnika. Staje się jedynym organicznym składnikiem, który ma wpływ na sieć neuronową superkomputera. Łączy się z wrogiem, którego kiedyś poprzysiągł zniszczyć. Jego jedynym celem staje się przywrócenie porządku na pustkowiach oraz zapewnienie żonie bezpieczeństwa, tak jak obiecał dawno temu. Nowy kalkulator poświęca swoje istnienie ocaleniu ludzi czystej krwi od groźby zagłady. Żołnierze bractwa i roboty kalkulatora przywracają porządek, wprowadzając nowe prawa. Kroczą ku swemu celowi, odbudowie i nauczaniu ludzkości.
Pierwszym krokiem staje się uspokojenie rozdartych walkami rejonów. Połączone oddziały żołnierzy i robotów ruszają patrolować niespokojne obszary. Mają zadać cios wodzom bandytów, aby nie mogli odzyskać sił przez długie lata. Powoli na kontynent wraca technika. Powstają systemy irygacyjne i po raz pierwszy od dziesiątków lat woda płynie przez wyschnięte ziemię. Wraz ze wzrostem bezpieczeństwa na szlakach handlowych powstają nowe osiedla. Ludzkość znowu zaczyna się rozwijać. Ale dla zmutowanych mieszkańców pustkowi przyszłość rysuje się w czarnych barwach. Wszyscy dotknięci genetycznymi dewiacjami zostają zamknięci w obozach dla internowanych. Ci, którzy narzekają, zostają przeniesieni do obozów pracy, gdzie ich wyjątkowe zdolności wykorzystuje się do zadań zbyt niebezpiecznych lub niegodnych ludzi. Sprzeciwiający się systemowi są prześladowani lub uciszani. Mutantów, którzy próbują uciekać, ściga się jak łowną zwierzynę. Schwytanych poddaje się publicznym egzekucjom, by reszta nieczystych form życia wiedziała, że wszelkie nieposłuszeństwo karane jest z całą bezwzględnością. Niewielkie grupy ludzi, którzy opierają się dyktatowi nowego bractwa, przyłączają się do banitów i tworzą wspólnie Armię Wyzwolenia Mutantów. Każda osoba podejrzana o popieranie tej organizacji zostaje zatrzymana i przesłuchana przez inkwizytorów wyznaczonych osobiście przez generała. Wiele osób nie wraca z takich przesłuchań, ale po każdym zniknięciu, po każdej publicznej egzekucji, kolejny rebeliant przyłącza się do banitów. Wkrótce bractwo znajduje się w ogniu walki. Armia Wyzwolenia Mutantów stosuje taktykę partyzancką, starając się w ten sposób zniwelować przytłaczającą przewagę robotów i żołnierzy bractwa. Rebelianci walczą z różnych powodów. Z zemsty, z chęci zdobycia wolności lub szansy na lepsze życie. Niektórzy zaś, bo w swoim życiu poznali tylko wojnę. To walka, której nie mogą wygrać. Ale ludzkości udało się zrobić krok do przodu. Nastąpiło to powoli, bo czas jest równie ważnym składnikiem wielkich zmian jak porządek i determinacja. Pozbawiona zasobów i ciężkiej broni Armia Wyzwolenia Mutantów zostaje wkrótce zepchnięta na zachód, z powrotem na ziemię, gdzie niedawno wielu z nich poczuło gorycz klęski. Działania mutantów stają się coraz bardziej rozpaczliwe, kiedy pojmują, że są spychani do regionu kontrolowanego przez stare bractwo stali. Ludzkość znowu sprawuje władzę, a mutantów czeka tylko śmierć. Czai się za każdym wzgórzem, za każdą skałą, w siatce każdego celownika. Nie ma dla nich sprawiedliwości, nie ma dla nich nadziei. Takie jest życie na pustkowiach.
Będziesz ze mną dalej walczyć.
I po raz trzeci i ostatni rozmawiamy z kalkulatorem.
Zniszczysz i będziesz dalej wycinać małą i nic nieznaczącą.
Nie, nie, nie. Wiesz co powiem? O, uciekam! You're freak! Zwiewamy stąd. O ile pamiętam, to mój dobry falloutowo-tacticsowy duszek powiedział mi, że to nie ma znaczenia, czy zwiejemy z tego pomieszczenia, czy z tego budynku, czy nie, ale ja chcę już zwiewać. Zwiewaliśmy w Falloutie, to zwiewamy teraz. Wszyscy! O, ratujcie swoje życie! Wow, sporo czasu. A, do windy, do windy, do windy, do windy, do windy, rany! Na drodze do uratowania naszych żyć stoi idiotyzm komputera. Ach. Hehe. Papa kalkulator, radź sobie sam. Zrób odnawianie systemu. O, dobry pomysł.
Alarm, alarm. Układ komunikacji wyłączony. Jednostki zewnętrzne w stanie czuwania. Rozpad sieci neuronowej za trzy, dwie, jeden.
Kaboom!
Koniec programu.
Hehe, blue screen of death.
Uwaga! Krytyczny błąd systemu. Zniszczony główny plik programu. Uwaga! Krytyczny błąd systemu. Usunięte pliki programu zdalnego sterowania. Uwaga! Zamykanie systemu zdalnego sterowania.
System zamknięty.